All attendees are in listen-only mode.
Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy do głównych instrumentów. Kontrakty na S&P 500. Po wczorajszej decyzji Fed pozostawiającej stopy procentowe bez zmian doszło do przebicia oporu na poziomie 2,144. Dzisiaj rano żeśmy mieli konsolidację. Potem doszło w ciągu dnia do przebicia oporu na poziomie 2,156. Dotarliśmy do poziomu około 2172. Mamy tutaj dosyć silny opór w rejonie 2,168. Jednocześnie z tego tutaj dołka pojawiła się pięciofalowa struktura, więc możemy teraz korygować cały ten ruch wzrostowy. 38% zniesienia znajduje się na poziomie około 2100, troszeczkę niżej niż 2156, to jest ta żółta linia. Myślę, że cofnięcie może być korekcyjne, zwłaszcza że z tego tutaj dołka ważnego możemy mieć większy ruch wzrostowy. Tu byśmy mieli falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i potem jeszcze falę piątą. Jeśli chodzi o DAX, dotarliśmy pod opór na poziomie 10 740. Jeśli będziemy mieli teraz korektę na rynku amerykańskim, to tutaj też możemy mieć jakąś lokalną korektę, natomiast potem w dłuższej perspektywie oczekuję tego, że jednak bez ataku na ten opór się nie obejdzie, więc powinniśmy mieć jeszcze jeden ruch do góry. Potem prawdopodobnie jakaś poważniejsza korekta. Na polskim rynku z kolei żeśmy mieli wzrosty na początku sesji, potem jedna nieostrożna wypowiedź polityczna odnośnie tego, że spółki energetyczne będą miały podnoszony kapitał, wartość nominalną akcji. Oczywiście to nie jest żaden ekonomiczny dobry ruch dla spółki, bo spółka będzie musiała wydać pieniądze na podniesienie tego kapitału w postaci podatku. I tutaj generalnie mamy sytuację taką, że większościowy akcjonariusz Skarb Państwa dyktuje warunki akcjonariuszom mniejszościowym. W związku z tym w takiej sytuacji najlepiej przyjąć taką strategię, żeby po prostu odwrócić się od tych spółek energetycznych, od spółek, które których duży udział ma Skarb Państwa i po prostu głosować w sposób taki, że nie angażujemy się finansowo w te spółki, bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie jakiś polityczny pomysł na to, żeby coś z tymi spółkami zrobić i ryzyko oczywiście jest poważne. Tutaj, jeżeli się okaże, że próba przełamania oporu na poziomie 1750 na WIG-u 20 się nie uda, na kontraktach szczególnie, no to może się okazać, że rynek jeszcze pójdzie na dołki, które żeśmy mieli kilka miesięcy temu i dopiero po nieudanej próbie przełamania tych bardzo ważnych wsparć między 1660 a 1680 można byłoby oczekiwać na jakieś trwalsze wzrosty. Teraz przejdźmy do sytuacji na wykresie euro-dolara. Mieliśmy tutaj wzrosty po przełamaniu oporu między 1,12 a 1,1250.
Dotarliśmy pod opór na poziomie 1,1255. W okolicy o godzinie 16 mieliśmy publikację gorszych danych z rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. One nie były takie znowu bardzo słabe, ale były gorsze od oczekiwań, bo oczekiwano niewielkiego wzrostu w porównaniu z poprzednim miesiącem, a nastąpił niewielki spadek. <clears throat> Te dane nie były w stanie już doprowadzić do tego, żeby nastąpiło przełamanie tego silnego oporu, no bo wcześniej żeśmy byli też po sporych wzrostach. Z tego tutaj dołka jednak. W związku z tym w perspektywie krótkoterminowej najbliższe kilka, kilkanaście godzin oczekuję tego, że będziemy mieli realizację zysku po tych silnych wzrostach. 38% zniesienia znajduje się tu, wsparcie mamy na poziomie około 1,1215. Myślę, że po <clears throat> obronie tego wsparcia, na przykład na jutrzejszej sesji, może zostać zapoczątkowany kolejny ruch wzrostowy, którego celem będzie przełamanie już poziomu 1,1255, a w dalszej perspektywie oporu na 1,1280 jeszcze <clears throat> wyżej. Sytuacja na wykresie dolara do złotego. Mieliśmy dzisiaj spadki, wsparcie w rejonie między 3,77 3,78 jest już niedaleko. Tu prawdopodobnie będzie jakieś odbicie. Natomiast potem w dłuższej perspektywie należałoby spodziewać się kolejnego ruchu w dół. Możemy wtedy osiągnąć wsparcie w rejonie 3,72. Na złocie. Teraz tak, na wykresie cen złota mamy przebicie tutaj ten ważny szczyt. Mamy wzrosty, no i wygląda na to, że w dłuższej perspektywie możliwy jest ruch do oporu w rejonie 1354. I jeszcze ropa. W dłuższej perspektywie sytuacja jest taka, że ponieważ przebiliśmy opór na poziomie 44,9, no to mamy otwartą drogę na ten silny opór na poziomie 46,65. Tutaj, gdybyśmy spojrzeli sobie na szczegóły, to mamy lokalną korektę, zaraz przejdziemy. Po zakończeniu tej lokalnej korekty powinniśmy mieć kolejną falę wzrostową, powinniśmy zaatakować 46,65. Przejdziemy na wykres krótkoterminowy. Widzimy tutaj mamy wcześniejszą korektę, konsolidację i tutaj z tego dołka pojawiła się fala wzrostowa i teraz z tego szczytu mamy tak cofnięcie fala A, odbicie fala B, jeszcze możliwe cofnięcie fala C w rejon tutaj tego dołka A, fali A i potem powinniśmy zobaczyć kolejną falę wzrostów. To może się wydarzyć jeszcze dzisiaj. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.